Proszę wszystkich zebranych o powstanie i pozostanie w postawie zasadniczej. Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz! Z okazji 13. Hubertusa Nowosądeckiego Okręgu Polskiego Związku Łowieckiego flagę państwową podnieść!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc siła, Szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Witam Was wszystkich serdecznie, którzy przybyliście do tego malowniczego kurortu, aby wspólnie z myśliwymi świętować nasze święto Hubertusa Krynickiego. Wasza obecność jest dla nas ogromnym zaszczytem i dowodem na to, że wartości, które pielęgnujemy, są uniwersalne i łączą ludzi ponad regionami i pokoleniami. Życzę wszystkim, aby dzisiejszy dzień przyniósł Wam wiele radości, inspiracji i satysfakcji. Panie burmistrzu, otwartość i gościnność Krynicy sprawia, że Hubertowiny stały się wydarzeniem już krajowym, które co roku przyciąga coraz więcej osób, za co serdecznie dziękuję. Dziękuję serdecznie, Daszbur.
Szanowni Państwo, to wielki honor i zaszczyt mój dzisiaj Państwa gościć w Krynicy Zdroju, w sercu Krynicy Zdroju, na Krynickim Deptaku, na wspaniałej imprezie 13 Hubertus Krynicki, na której można się zapoznać z kulturą, tradycją i kuchnią łowiecką. Wielkie święto myśliwych i leśników. Cieszę się, że po raz kolejny w Krynicy Zdroju. I w tym momencie chciałem z panem łowczym okręgowym Bogusławem Ratajem oficjalnie otworzyć 13 Hubertusa, czyli 13 Hubertusa Krynickiego za otwarty.
Uważamy za otwarty.
Jako poseł Rzeczypospolitej Polskiej chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim łowczym i myśliwym za pracę i za misję, którą wykonujecie. Niektórzy was krytykują, ale to robią ci ludzie, którzy nie rozumieją tradycji kultury łowieckiej, która bardzo dawno i bardzo głęboko jest zakorzeniona w polską historię i w polską kulturę. Chciałam podziękować wam za dbałość o równowagę w ekosystemach, za mądre i racjonalne gospodarowanie polską przyrodą. Chciałam również powiedzieć wam, że jestem bardzo dumna z tego, że zostaliście wpisani do ustawy o ochronie ojczyzny i o obronie cywilnej, bo tam wasze umiejętności zostały docenione. Dysponujecie ogromną wiedzą, ogromnym doświadczeniem, ogromną znajomością terenu, a przede wszystkim dysponujecie doskonałym sprzętem, który może być bardzo pomocny polskiemu społeczeństwu i polskiej ojczyźnie.
Święty Hubert, nasz patron, który jest dla nas wzorem do naśladowania, jako ten, który w sposób szczególny umiłował naturę, Jest dla nas takim drogowskazem, w jaki sposób na co dzień wykonywać obowiązki wobec polskiej przyrody i w jaki sposób realizować również i misje i cele łowieckie. Przez wiele, wiele lat budowano tożsamość Polskiego Związku Łowieckiego. Polski Związek Łowiecki jest jak gdyby spadkobiercą również pięknych tradycji kultury polskiej, kultury polskiego łowiectwa.
To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę tutaj z Państwem dzisiaj być i celebrować tego już, jak słyszałem, 13. Hubertusa Krynickiego, czyli święto przede wszystkim myśliwych, ale widzę także, że leśników i w ogóle wszystkich osób, których serce bije zgodnie z rytmem tego, jak bije serce natury.
Ja w życiu nie byłem myśliwym i pewnie nie będę, bo się do tego nie nadaję, ale w pełni popieram wasze działania, właśnie to dbałość o gospodarkę łowiecką, o to wszystko, co robicie. Zawsze możecie liczyć na moje wsparcie. Także, panie łowczy, tak jak zawsze, zapraszam do kontaktu. Więc dzisiaj życzę pięknej, dobrej zabawy, bo to jest wasze święto. Serdecznie gratuluję wszystkim odznaczonym. Przedstawiennictwo świętego Huberta. Niech Pan Bóg błogosławi. Darz bór.
Patron dzisiejszego święta, święty Hubert, przypomina nam, że spotkanie z naturą może być źródłem duchowej przemiany i inspiracją do odpowiedzialnego życia. Jego przykład uczy, że prawdziwa relacja z przyrodą nie polega na jej bezgranicznym podporządkowaniu, lecz na mądrym współistnieniu, w którym człowiek dostrzega zarówno dar, jak i obowiązek troski o przyrodę.
Pierwsze Hubertusy, w których brałem udział, na pewno nie były tak bogate, nie były tak liczne. I myślę, że sprawdza się tu powiedzenie w związku z tymi złymi językami, z tym hejtem, że co cię nie zabije, to cię tylko wzmocni. I widzimy, że ten związek jest coraz mocniejszy.
Ja tylko chciałbym złożyć z okazji zbliżających się jubileuszowych obchodów, nie jubileuszowych, 13 hubertowskich spotkań na Deptaku w Krynicy i zbliżającego się święta Huberta, świętego Huberta w listopadzie, wszystkim myśliwym i sympatykom satysfakcji z pracy na rzecz naszej przyrody, na rzecz naszego regionu i zachęcić wszystkich samorządowców z powiatu nowosądeckiego do lepszej, jeszcze bardziej zacieśnionej współpracy z Okręgiem Nowosądeckim. Panie Łowczy, wszystkiego dobrego. Darz bór!
Dzień dzisiejszy dla nas myśliwych jest dniem szczególnym, dlatego że możemy pokazać nasze tradycje, naszą kulturę, nasze zwyczaje. W imieniu Naczelnej Rady Łowieckiej chciałbym przekazać serdeczne gratulacje i najlepsze życzenia dla całej braci myśliwskiej Okręgu Nowosądeckiego, miłych spotkań w naturze oraz wspaniałych wrażeń.
Dzisiejszy dzień jest okazją również do podziękowań. Podziękowań myśliwym za waszą ciężką pracę w prowadzeniu gospodarki łowieckiej oraz za pracę na rzecz koła, okręgu i zrzeszenia. W dniu dzisiejszym zostały wręczone odznaczenia łowieckie, które również są formą podziękowania. Gratuluję wszystkim otrzymanych odznaczeń łowieckich. Chciałbym wszystkim myśliwym i ich rodzin życzyć wszystkiego, co najlepsze. Pomyślności. Niech święty Hubert ma was w opiece, a praca na rzecz łowiectwa przynosi wam wiele satysfakcji. Wszystkim uczestnikom dzisiejszego myśliwskiego święta życzę wspaniałej zabawy i miłych wrażeń.
Ej, na wysokim niebie słoneczko zapada, słoneczko zapada, wszystkich miłych gości przywitać wypada, wszystkich miłych gości przywitać wypada. Hej, pięknie chłopaki! Goście przywitani, hej!